Witajcie! Dzisiaj chciałabym omówić kilka kwestii związanych z identyfikacją wizualną. Jeśli wejdziemy w szczegóły, to może się okazać, że na drodze pojawia się wiele pytań, które mamy, dlatego ten temat dzisiaj wyjaśnię i mam nadzieję, że pomoże Wam w identyfikacji siebie i własnej firmy i jak to połączyć ze sobą. Zapraszam. Jaka jest Twoja identyfikacja wizualna i czy musi być ona identyczna jak brand Twojej firmy? Czy mam zaczynać promować nazwisko swoje, czy promować swoją firmę? Czy tworzyć osobne konta na socjalach dla siebie osobiście, a osobne dla mojej firmy? To są pytania, z którymi bardzo wiele razy spotyka się przedsiębiorca, który chciałby zacząć promować swoją markę własną. Postaram się na te pytania odpowiedzieć w trakcie tego i kolejnych odcinków, zatem zacznijmy. Zakładam, że skoro tutaj jesteście, to raczej każdy z nas reprezentuje mały biznes. Jesteśmy freelancerami, właścicielami małych biznesów, osobami, które chciałyby swoje hobby przełożyć właśnie na jakiś mały biznes. Zatem w tym przypadku reprezentujemy małą firmę, więc możemy śmiało powiedzieć, że my to firma, a firma to my. Bowiem całe nasze życie zawodowe kręci się wokół tego, co się dzieje prywatnie i na odwrót. Trudno jest zatem stwierdzić w tej sytuacji, aby to rozdzielić. W związku z tym ja mimo wszystko jestem za tym, aby tworząc mały biznes, połączyć swoją, troszeczkę swojego prywatnego życia razem z biznesowym, aby stworzyć w koncepcji całości swoją markę własną. Zakładam bowiem, że tutaj nikt z nas nie jest prezesem firm typu Cola, typu Nike, typu Apple. Także zakładamy, że jesteśmy małymi biznesami i warto rzeczywiście spojrzeć pod tym względem na budowanie swojej marki własnej. Zatem wszystko, co powinniśmy chcieć zrobić, to ugruntować swoją bardzo mocną pozycję jako ekspert w konkretnej dziedzinie, poprzez kierowanie jak najlepszego doświadczenia klienta z naszą marką. I jeśli słuchaliście już moich poprzednich wykładów, to już wiecie, że każdy z nas ma już swój personal branding. Niezależnie od tego, czy chcemy i staramy się i tworzymy tutaj jakiś plan, czy nie, on się już po prostu dzieje. W związku z tym, mając już ten branding i żyjąc w takich czasach, jakich jesteśmy, warto, aby jego powoli kształtować i robić to w pełni świadomie. Mamy na rynku bardzo wiele narzędzi, które nam ku temu pomagają. Yy, nigdy nie było czasów, kiedy mieliśmy taką dużą ilość narzędzi tak naprawdę za darmo do dyspozycji. W związku z tym jesteśmy samodzielnie w stanie zrobić bardzo dużo rzeczy. Dla przykładu program Canva, myślę, że dużo osób z Was go zna, gdzie możemy praktycznie bez żadnej wiedzy graficznej stworzyć piękne grafiki, piękne szablony, piękne zaproszenia, banery i tak dalej. Ale równocześnie jesteśmy w stanie zrobić nawet sami swoją stronę internetową dzięki narzędziom takim jak WordPress. W związku z tym mamy bardzo wiele możliwości, do tego zachęcam, aby tworząc swoją markę osobistą oprzeć się właśnie na to, co już jest na rynku dostępne, bo żal byłoby z tych narzędzi rzeczywiście nie korzystać. Oczywiście mówiąc o narzędziach, mam na myśli również social media. Nigdy nie mieliśmy takiej możliwości kontaktu z klientem jak obecnie. Możemy tak naprawdę w trybie rzeczywistym z klientem utrzymywać kontakt, utrzymywać relacje i podtrzymywać dzięki właśnie rzeczom, które będziemy komunikować.
I dlatego skłaniam się ku wywodowi, że mimo wszystko łatwiej jest stworzyć markę osobistą niż markę firmową. A dlaczego? Ponieważ tak jak powiedziałam, marka osobista to my. Mamy już swoje nazwisko, mamy swoją osobowość, mamy rzeczy, które nas charakteryzują. Tworząc od początku firmę, musimy przede wszystkim zastanowić się nad nazwą. Pamiętajmy, że wbrew pozorom jest to łatwe zadanie, ale może ono mieć bardzo duże konsekwencje w przyszłości. Nigdy nie wiemy, jak ta firma się rozbudowuje, rozbuduje, do jakich wymiarów. W związku z tym ta nazwa tak naprawdę i ta strategia podejścia do tworzenia firmy jest istotna. Również musimy wymyśleć całą identyfikację wizualną, w jaki sposób kolorystycznie również będziemy chcieli się komunikować, jaki jest nasz ton kontaktu z klientem, jakie czcionki będziemy używać. W związku z tym to jest coś, co musimy stworzyć zupełnie od początku. Natomiast budując swoją markę własną, zaczynamy od siebie, a my jesteśmy już stworzeni, jacyś już jesteśmy i to wystarczy po prostu dobrze obudować. A skoro już mowa o identyfikacji wizualnej, to myślę, że można podsunąć tutaj Wam definicję identyfikacji wizualnej. Zatem jest to zespół spójnie i systematycznie stosowanych elementów graficznych, które mają na celu nadanie unikalnego stylu i rozpoznawalnego wizerunku marce, osobie, produktowi bądź instytucji. Zatem to wszystko, co publika widzi, patrząc na Ciebie, patrząc na Twoją markę, czyli to sposób, w jaki wizualnie kontaktujemy się ze światem. Spójrzcie na to z tej strony. Jak wejdę na Twoją stronę internetową, następnie na Twoje socjale, to ja w kilka sekund jestem w stanie wykreować sobie o Tobie pewną opinię. Czyli to jest wszystko, co tak naprawdę widzę na pierwszy rzut oka. Ta identyfikacja wizualna ma ogromne znaczenie dla tego, co człowiek widzi, ponieważ jak wiecie, kupujemy oczyma i tych kilka pierwszych sekund jest naprawdę istotne w budowaniu świadomości naszej u klienta. Więc co wpłynie na pierwszą ocenę? Oczywiście nie będzie to content, ocena Twojej eksperckości, rodzaj treści, które publikujesz, po prostu ocenimy to, co widzimy, czyli naszą identyfikację wizualną. I niestety z identyfikacją wizualną jest tak samo jak z naszym wizerunkiem. To, że jej nie masz, nie znaczy tak naprawdę, że jej nie masz. Ludzie ocenią to, że tego nie masz i będą myśleć, że albo jesteś niechlujny, albo do tego wystarczająco dobrze się nie przygotowywałeś, albo nie przykładasz wagi z jakiegoś tam względu, natomiast raczej będzie to odczytane w sposób negatywny. Więc mi się wydaje, że jeśli nie mamy zidentyfikowanych właśnie tych elementów, to ktoś sobie pomyśli o tobie, że masz podejście I don't care. I powtórzę raz jeszcze, pamiętaj, że ludzie oceniają nas dosłownie w kilka sekund. I nie da się drugi raz zrobić dobrego pierwszego wrażenia. Zatem o identyfikacji wizualnej teoretycznie dzisiaj to tyle. W kolejnych odcinkach opowiem więcej od strony praktycznej, o logo, o czcionkach, o palecie kolorów i jak to zrobić, aby to było łatwe, przyjemne i przede wszystkim zrobione niewielkim wkładem pracy i kosztów przez nas samych. Zapraszam, do zobaczenia. A jeszcze na koniec chciałabym zachęcić do pozostawiania lajków i obserwowania, ponieważ kanał rozwijam i już niedługo poza teorią będę przedstawiała Wam troszeczkę więcej praktycznych y, inspiracji y, osób, które prowadzą świetnie markę osobistą. Zapraszam.